No, dzisiaj jesteśmy w Lublińcu. Pokażę wam, że nie tylko ja naprawiam troopery, nie tylko ja się zajmuję trooperami. Cześć. Dzisiejszy odcinek będzie inny niż wszystkie, mianowicie nie będzie bohaterem mój samochód. Byłem w odwiedzinach u Kuby w Lublińcu. Kuba też reanimuje dziadka pod nazwą Isuzu Trooper, czyli reanimuje, odbudowuje długiego Troopera. No, Kuba ma troszeczkę inną metodykę niż ja. Mianowicie Kuba stara się pozyskać nowe elementy, które gdzieś tam przeleżały jako złogi na jakichś hurtowniach. Ja reanimuję stare rzeczy. Osobiście widziałem u niego, słuchajcie, nowy lewy błotnik do Troopera, który gdzieś tam, tak mówię, przeleżał w tej hurtowni nie wiadomo ile lat. Prawy błotnik pozyskał ode mnie. No i właśnie będziemy takiego gruza z przeznaczeniem na złom oglądać. No to już teraz wiem, że ten trooperek to będzie generalnie w całości złomowany. Zostanie tylko środek. Także jakby ktoś był zainteresowany, to kontakt do aktualnego właściciela mogę dać. Także spokojnie można sobie pozyskać z niego różne fajne, ciekawe rzeczy. Popatrzcie, tak wygląda 2.8 turbo diesel z intercoolerem. Silnik jest do wzięcia. Klapa jest też do wzięcia. Słuchajcie, to jest lift samochodu zrobiony w Polsce.
Tak jest. Auto ma OC i przegląd.
Nikt się nie pierdzieli z jakimiś tam gumami, kawał rury wspawany, z drugiej strony tak samo.
Z przodu też jest elegancko.
Elegancko. Z przodu masz to samo.
Tu jest to samo, popatrzcie, to jest lift. Panowie, lift made in Poland.
A ma jest na YouTubie.
Będzie na YouTubie, no a jak? A bagażnik ładny.
A pokaż te fotele, jakie są zajebiaszcze.
Czekajcie.
Bo to jest rzadkość te fotele.
Jeszcze fotele wrzucimy. Słuchajcie, fotele są oryginalne, isuzowskie.
Z podłokietnikami, to komponowane.
Chociaż te podłokietniki to tak działają tak se, nie?
No to już jest do naprawienia.
Nie no, bajer, bajer, po prostu bajer.
No i teraz ci powiem, co to jest za wersja. Bo ja sobie go wygooglowałem.
Magic 2.
Nie, to nie jest Magic 2. One wychodziły jako Irmischer.
Ale wiecie, czym się on się różni jeszcze? Bo ma intercooler, a jak ma intercooler, to ma tutaj ten daszek z przodu.
No mój też ma intercooler.
Mhm. Ja mam bez intercoolera moją wersję, tą, którą miałem.
Chcesz ten silnik? Jest do wzięcia.
Ty masz mniejszy ten grill.
Nie, ja już silnik mam.
Taki sam tu nie.
Taki sam jest. Identyko.
Tak.
Ja ma pamiętam.
Bo z mojego rozbitka widzę, jest tutaj boczek ten jeden. O.
Tak.
To jest ten boczek, który był w moim rozbitku.
I błotnik.
Ten zielony.
Tak.
I w moim rozbitku był silnik 2.8 turbo diesel, ale jest bez intercoolera właśnie i nie ma tego daszka. No, on jest troszeczkę inaczej zrobiony, ten silnik.
I wyślę ci zdjęcie, jak tu była zrobiona, jak tu był zrobiony snorkel. Była tak i tu rura kanalizacyjna. Tak, tak. I tu góry.
No co ty?
Tak.
Tak. To była normalnie kurwa rura PCW kanalizacyjna taka z marketu, nie? Pierdzielona.
No ale tak robią, tak robią. Z rur z kanalizy robią snorkle z tego, z tych niebieskich peszli do prądowych.
No. Elegancki. Elegancki silnik, jeśli ktoś chce.
Ty właśnie, bo ja muszę sobie porobić zdjęcia, bo ja muszę u siebie zobaczyć, bo ja mam w tym samym miejscu filtr paliwa.
No.
Dokładnie. Ja myślałem, że to oni jakoś tak na sztukę zrobili, ale to widzę tak fabrycznie zrobione. Nie, to nie jest pompa, to jest filtr.
Widzisz? I ten, no, tu jest pompka od góry. To jest pompka ręczna.
Pompa masz.
Do pompowania.
Filtr od dołu.
No ale filtr masz pod spodem.
Tak, tak, tak. Ale tu można zasysać powietrze.
No.
Znaczy odpowietrzyć musi układ.
Wtryski, znaczy ten spryskiwacze reflektorów.
Ja pitole!
No, ja pitole.
Ile to szczęścia, patrz.
Bo to jest wersja Irmischer, to ci tłumaczę. To jest wersja taka, kurwa, z górnej półki, nie?
A pokażę wam tutaj jeszcze jednego troopera, a w zasadzie piękne felgi tego troopera. Słuchajcie, to jest wszystko tutaj aluminium, amelanium. No i to, co jest piękne w tych samochodach, co prawda w nie wszystkich, bo tutaj jak widzicie są sprzęgiełka automatyczne, które są gówniane. Tutaj macie sprzęgiełka ręczne. Co prawda trzeba się zatrzymać z samochodu, wysiąść i je rozpiąć, ale macie gwarancję, że się zawsze rozpinają. To jest ten plus właśnie pomiędzy automatami a ręcznymi. Ja w moim Trooperze też miałem takie automatyczne, wywalę je, także włożę do mojego Troopera sprzęgiełka ręczne, te, które pozyskałem z tego gruza, którego złomowałem po wypadku. A tutaj mamy jeszcze takie fajne cudo.
A właśnie te fajne cudo pojedzie na Ukrainę, bo to jest druga działalność Kuby. Zajmuje się on przygotowywaniem takich aut i wysyłaniem na front. Jest to jego forma pomocy dla żołnierzy ukraińskich. Takich wspiera w ich walce, po prostu przygotowując samochody terenowe i wysyłając je na front. A jak to się odbywa, to posłuchajcie sami. Generalnie jakie te auta mają być? O, może w ten sposób zapytamy.
Przede wszystkim mają być sprawne, nie muszą mieć jakichś przeglądów technicznych, prawda, bo my odbieramy auta, które są albo bez przeglądu, albo na końcówce, bo mają jakiś problem, który my możemy rozwiązać. Najczęściej pick-upy, te czwórki na przykład, busy chodzą bardzo chętnie zabieramy.
I to są generalnie samochody dla konkretnych ekip
Tak, ja dostaję po prostu zlecenie z jakiejś tam brygady, że teraz im rozwalili taki i taki samochód, potrzebują takie i takie auto.
drużyn wojskowych, tak?
I ja wtedy zaczynam szukać. Jak znajduję, pokazuję im, takie chcecie, takie chcemy. Wtedy zgłaszam się do fundacji, która załatwia mi na to finansowanie. To auto do mnie trafia na warsztat i potem jedzie bezpośrednio na oddział. O, na przykład teraz pojechał taki fajny <laughs> dyskoteka do...
O, nagranie tego nie pokażę.
Ja ci wyślę zdjęcia.
O.
Dyskoteka pojechała, teraz miała ksywę Papa Smurf. <laughs> To taki fajny kolor. I już walczy.
Jeżeli chcielibyście pozyskać kontakt do Kuby, to tutaj na dole wyświetlam adres mailowy do mnie. To jest jacek.wojcik@jwsoft.pl. Możecie mnie też znaleźć na grupie facebookowej Opole 4x4, aczkolwiek też możecie namierzyć mnie poprzez samego YouTube'a. Jeżeli materiał Wam się spodobał, ten dość krótki, łapka w górę, jeżeli nie, no to łapka w dół. Takie są zasady YouTube'a, ja się z tego tytułu nie obrażę. Chciałbym Was również zaprosić, a w zasadzie zachęcić do subskrybowania tego kanału. Nie ominą Was wtedy kolejne odcinki, no oraz nowe historie związane z remontem mojego Troopera, no bo ten odcinek był całkowicie inny. Do następnego, na razie, cześć!